Model dokonywania oceny lub samooceny działań lidera, część czwarta. Zasada zmierzania do celu. W szkole uczniowie podrzucają nauczycielowi różne wątki niezwiązane lub słabo związane z danym tematem lekcji. Jak nauczyciel się nie zorientuje i te wątki podejmie, to jest możliwe, że nie zdoła przerobić założonego materiału lub nie zdąży odpytać nikogo. Z punktu widzenia ucznia może o to chodzi, ale patrząc od strony nauczyciela już niekoniecznie. Bardzo ważne jest nie tracenie z oczu celu, jaki mamy do zrealizowania. Nie chodzi o to, że nie ma być miejsca na spontaniczność. Dobry żart w trakcie, jakieś spontaniczne świadectwo mogą być miłe i wartościowe, gdy zachowane są odpowiednie proporcje i pilnowany jest kierunek, w którym zmierzamy na spotkaniu. Dla lidera celem jest realizowanie założonych elementów spotkania w ramach modelu, tak aby optymalnie wpływać na rozwój innych. Jeżeli zaniedbywane będzie na przykład zastosowanie prawd biblijnych, to nawet najpiękniejsze studium Biblii nie doprowadzi uczestników automatycznie do bycia wykonawcami słowa. Ludzie dzielą się na trzy kategorie. Około 10% to ci, których nie trzeba zachęcać, bo mają wbudowany w siebie mechanizm samozachęty. 10% to ci, których jakkolwiek byś nie zachęcał, to i tak nie ruszą się z miejsca. I 80% tych, którzy potrzebują zachęty, wsparcia, aby pójść w danym kierunku. Jeżeli zaniedbamy ten przykładowy element, jakim jest zastosowanie, to wzmocnimy tylko wiedzę ludzi, a ta bez praktykowania jest bezużyteczna. Analogicznie dotyczy to wszystkich elementów spotkania, których realizacja jest celem lidera. Pytania, które warto zadać. W jakim stopniu osiągnąłem cel spotkania, biorąc pod uwagę wszystkie elementy danego rodzaju spotkania? Czy nie zaniedbywałem któregoś z elementów spotkania, na przykład zastosowania kosztem innego i tym podobne? W jakim stopniu osiągnąłem cel spotkania, biorąc pod uwagę dany temat? Czy nie rozmyłem tematu wątkami pobocznymi? Ciąg dalszy nastąpi.